Pani Bogumiło, czy tęskni Pani za telewizją? Czy brakuje Pani telewizji?
Bardzo oglądam bez przerwy na okrągło, jak tylko mogę. To moje życie przecież od młodych lat, przez wiele lat. Odeszłam na własne życzenie. Może za szybko, tak mi się wydaje, bo mogłam dalej pracować. Ale jak są możliwości zapraszania, bo są takie, no to wtedy się, zależy od tematu, chętnie przychodzę. A się w tym czuję jak najlepiej, to można powiedzieć, przez tyle lat.
Co Pani myśli o dzisiejszych gwiazdach?
Nie oceniam na zasadzie lubię albo nie lubię. Tylko patrzę, jak jest wszystko okej, prawda? Dobre języki, dobre, nie wiem, ciekawe rzeczy do powiedzenia i tak dalej, i tak dalej. To chętnie oglądam i biję brawo w domu. Tak.
Ale czy Pani ich ceni? Czy uważa Pani, że to jest jak na przestrzeni lat, to co się, tak jak się zmieniła telewizja, jak Pani ocenia prezenterki telewizyjne?
Nie.
Na lepsze czy na gorsze?
Nie zmieniły się. Nie. Nie zmieniły się. Są wspaniałe dziewczyny, ja chwalę i mam swoje jakieś tam ulubienice i tak dalej, i tak dalej. Ja też zaczynałam jako bardzo młoda dziewczyna w Łodzi. Tam mnie, tak, tam mnie ludzie pokazali, bo tak to było, że proszę, tu będzie pani taka i taka i proszę zapisać na nią i tak dalej, albo ta w tą stronę, albo w tą. I z tej Łodzi szybko przeskoczyłam do Warszawy. Natychmiast mnie porwali i tak było i dobrze. I do tej pory. No ale przecież nie można być takim człowiekiem, że tylko ja od początku do końca. Nie, są te odcinki, prawda? Jest się młodym, to zupełnie co innego, średnim, dzieci i tak dalej, i tak dalej, więc to są już różne wyjazdy, prowadzenie forem, różnych rzeczy, żeby zarobić pieniędzy, bo przecież pieniędzy tam to nie ma dużych, tak prawdę mówiąc. Także mam sentyment do wszystkiego. Moje życie po prostu, tak bym to nazwała.